Patrzcie się na to. Ja nic nie robię, rączki tu. Yeah. Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie na kanale BabaGra. I chciałam Was najserdeczniej na całym kosmosie powitać w nowej serii, która będzie się nazywała PoGraniu. I to będzie taka recenzja, nie recenzja, dlatego że ja chciałabym Wam opowiedzieć o jakichś moich odczuciach na temat danej gry, którą właśnie przeszłam, ale nie czuję się w kompetencji do bycia takim, wiecie, o, jestem recenzentem gier i w ogóle mam paszport Polsatu. Nie, absolutnie nie. Moja wiedza jest bardzo ograniczona, jeśli chodzi o aspekty techniczne. Mogę Wam opowiadać o emocjach całe dnie, ale o jakby większych, głębszych detalach niestety nie, będzie tu dużo brakowało, więc bardzo Was proszę, nie traktujcie tego jako recenzja, a jak już musicie, to jako taka bardzo udolna i bardzo taka tryhardowata, jeśli można to tak powiedzieć. I pierwszą grą, jaką chciałam wziąć na warsztat, jest gra Split Fiction. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ ja grałam w poprzednie tytuły studia Hazelight, które tą grę stworzyła, i grałam w to z narzeczonym. Ja kocham grać na dwóch z narzeczonym, dlatego że to jest taki moment, kiedy ja nie mam wyrzutów, że nie spędzam z nim czasu, dlatego że gram w grę, ale kocham grać w gry i kocham być z narzeczonym, więc to się dodaje i jest cudownie i jest raj. Ale niestety nie ma dużo takich gier. Graliśmy dużo w Lego, ale Lego to jest takie, wiecie... O czym jest splitnięta fikcja? Jest to gra przygodowa, chociaż ja bym to nazwała wszystko gatunkowa, będąca trzecim dziełem studia Hazelight, autorów A Way Out i Takes Two. I It Takes Two. Split Fiction można grać w trybie współpracy, a wcielamy się tu w pisarki, które utknęły w światach fantasy i sci-fi ze swoich opowiadań. I ja się tu tak zastanawiałam, ja zawsze sobie biorę tekst skądś, bo ja się panicznie boję tego, że zaspoiluję, ale tutaj się trochę chyba nie da zaspoilować, chyba że oglądają mnie dzieci w wieku 6 lat, które nie oglądały jeszcze filmów o przyjaźni i relacjach, ale o tym później. Tak sobie chciałam tylko jęknąć. Ja sobie ten film podzieliłam na raz, dwa, trzy, cztery części. Stwierdziłam, że tak mi będzie najprościej, a opowiem Wam wtedy. Ja cały czas walczę z tym, żeby nie być chaotyczna i opowiedzieć wszystko w takim czystym, ładnym, poukładanym filmiku. I będę walczyć ze sobą samą, żeby tak się udało tym razem.
Jeśli chodzi o wygląd gry, to jest zrobiony w takim animowanym trochę, takie live action animowane, czy to ma sens? I widzicie tu moja niewiedza, jak to nazwać. Ale jest to taki bajkowy klimat, taki bardziej bym powiedziała bliżej anime niż takiego prawdziwego filmu na przykład. I ta grafika jest piękniutka, bajkowa, ale tu też jest taki i plus, i minus, bo mogą być osoby, które stwierdzą, że to jest za bardzo bajkowe dla nich, a mogą być osoby, które bardzo będą lubiały taki klimat. Praca kamery jest świetna, bo wiecie, gramy tak, że gramy w dwie osoby i możemy grać na jednym urządzeniu. Możemy grać na dwóch, na jednym, ale w każdym tym układzie split screeny, czyli mamy lewą stronę, prawą. Czasem się złącza, czasem się te strony w różnych jakby konfiguracjach i w różnych połączeniach złączają. I nigdy ta kamera, czy jest poziomo, pionowo, czy się dzieli, czy się łączy, nigdy kamera mnie nie denerwowała. A wiem, że na przykład w Lego, które też graliśmy we dwójkę nieraz, to nieraz po prostu myślałam, że mnie doprowadzi do szału to, że nie widziałam, gdzie mam tak naprawdę skoczyć, bo ta kamera nie nadążała. I to było, nie wiem, naprawdę nie wiem, jak oni to robią, że ja potrafiłam być w zupełnie innym miejscu niż mój partner do gry i ta kamera była świetna, podążała za mną, potem się potrafiła złączyć. Świetne, to było naprawdę super i nie wiem, kiedy ostatni raz grałam w taką grę we dwójkę, gdzie to tak działało. A, czekaj, It Takes Two. I teraz tak, co mamy? Mamy pokazane, graficznie mamy pokazane dwa nurty, czyli takie skrajne fantasy oraz skrajne sci-fi, czyli fantasy, wiecie, natura, roślinki, zwierzątka, elfy, te tematy, smoki i tak dalej. Z kolei z drugiej strony mamy miasto, przyszłość, kosmos, wiecie, no typowe sci-fi elementy. I tu trochę miałam taki problem, taki malutki, taki tyci, tyci, bo to już jest takie czepianie, że szkoda, że nie poszli trochę w inne też nurty, że na przykład nie było steampunka, cyberpunka, że nie było jakichś takich. To były bardzo takie dwa skrajne, wiecie, bardzo fantasy i bardzo sci-fi i nie było nic pomiędzy, trochę szkoda. Mogli to trochę jakoś tak połączyć, ale z drugiej strony, patrząc na finał, miało to duży sens i miało to też pokazać taką zupełną odmienność tych postaci, więc rozumiem to w tym sensie. A mamy też duże pole do kolejnych tytułów. Gra jest bardzo, bardzo kolorowa. Ja już tu mówiłam, że jest bajkowa, ale jest bardzo kolorowa i może być tak, że niektóre osoby dostaną padaki. Wiecie, jeżeli nie jesteście dziećmi TikToka i nie jesteście przyzwyczajeni do tego, że tu coś miga, tam coś znika, tam coś się pojawia, No to może was to denerwować, a podejrzewam, że ktoś jak przechodzi z takiej powolnej gry, jakiegoś RPGa, w którym się idzie po lesie i trzeba zdobyć miecz przeznaczenia i biegnie za nami jakiś niedźwiedź, ale to jest takie wszystko podobne i w ogóle, to nagle jak się włączy w taką grę, jep, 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 tu wybucha, tam coś się dzieje, tu skaczemy, tu musimy latać smokiem, tam pierdzimy świnką, no to można dostać trochę kociokwiku i może to być męczące dla osób, które wolą takie spokojne, idziemy i coś robimy. Różni są gracze, różnie to jest. Co mi się podobało, jeśli chodzi o wygląd i taką grafikę i takie też użytkowanie, było to, że ja nie miałam żadnych błędów, nie mieliśmy. Ja grałam na padzie, narzeczon grał na myszce i klawiaturze, na wsadzie i nie mieliśmy ani jednego glitcha nigdzie. Chyba że ja wyparłam i teraz konfabuluję, ale ja nic takiego nie kojarzę. Pytałam się jego, on też mówi, że nic, ani razu nic takiego nie miało miejsca, ani razu nam się nic nie wywaliło. Więc tu jest szacun, bo patrząc na to, jakie gry teraz wychodzą, to wiemy, jak jest. Wiemy, jak jest. I do czego chciałam jeszcze nawiązać, to są różne takie, są takie side questy, w zasadzie side stories oni to tam nazywają, gdzie przerzucamy się, jesteśmy powiedzmy w świecie sci-fi i nagle znajdujemy side stories, wchodzimy w to side stories i przerzuca nas do fantasy albo różnych tematów. Raz się było, pamiętam, chodziło zębem, co było mega śmieszne dla mnie, ponieważ ja byłam po dwugodzinnym leczeniu kanałowym i mieliśmy misję z chodzeniem zębem. No to było po prostu, no czy to nie jest przeznaczenie? Oczywiście, że to jest przeznaczenie. Ale najlepsza z tych, żeby wam nie spoilować i też nie opowiadać, o czym są te sidequesty, bo warto nie wiedzieć. Jeden, jedyny, który był taki najlepszy na świecie całym i szczena mi opadła tak, że zbierałam ją potem 2 dni, to była misja w szkicowniku. Jesteśmy w zeszycie i rysują nam przeciwników, rysują nam, że nagle mamy miecz, że nagle możemy latać, że nagle coś tam. Złoto, no to przecież to było niesamowite i to samo mówi mój narzeczony, że to była najlepsza misja z całej gry. Wow, po prostu wow, honory, ja robię ukłony, ktokolwiek to obejrzy, to było coś niesamowitego i oh, aż bym sobie zagrała jeszcze raz, bo naprawdę mi szczena opadła, jak to było zrobione. Świetny pomysł. Kto tam jest od pomysłów, to po prostu Nobla dostaje. Nobla. Świetne. Następnym aspektem, o jakim chciałam pogadać, jest kooperacja, no bo jest to gra kooperacyjna, w którą możemy grać w dwie osoby. Swoją drogą wrzucę Wam też w opis odcinka. Jest taka reklama, gdzie szef studia, który się nazywa Józek Fares, zrobił reklamę, w której powiedział, że nie martw się, jeżeli nie masz przyjaciół, wyślemy ci przyjaciela razem z grą w pakiecie. I to było strasznie fajne i takie ludzkie. Mam wrażenie, że trochę tego brakuje, że gry są bardzo takie korpoizowane A właśnie to było takie strasznie takie wholesome i takie tak, dziękuję, że twórco gier traktujesz mnie jak osobę, a nie jak po prostu chodzące pieniądze. Dziękuję ci za to, jest mi bardzo miło. Jeśli chodzi o kooperację, to mamy tutaj coś takiego jak Friend Pass. Friend Pass. I ten Friend Pass polega na tym, że jeżeli ja zakupię grę, to ja mogę ją podzielić z inną osobą i ta osoba może grać w zupełnie innej lokalizacji, z zupełnie innej maszyny. Mamy crossplay, cross-platform i w ogóle cross pieniądze praktycznie, bo możemy grać z inną osobą i nie musi ta osoba wydawać drugich pieniędzy, żeby ze mną zagrać, co jest super, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie twórcy patrzą tylko na to, żeby z tych graczy wydoić jak najwięcej kasy się da. Sorry, skleiły mi się rzęsy. Split screen to już Wam mówiłam, że to jak się łączy, to jest super, kiedy fabuła tego potrzebuje, kiedy trzeba jest poziomo, pionowo, tak, siak, szmak, owak. Świetne, świetne, bardzo fajnie. Ani razu mi to nie przeszkadzało, ani razu mnie to nie irytowało, w jaki sposób ten ekran działa. A kto grał w Lego, ten wie, jak split screen może zepsuć wszystko i może nas trafić jakaś cholera po prostu. Jeśli chodzi o mechaniki, to tak jak już wcześniej powiedziałam, ta gra tak naprawdę to jest grą z wszystkiego, bo mamy i strzelankę, i przygodówkę, i nawet pinballa mieliśmy. Ja byłam tymi takimi, wiecie, co się przerzucają, a mój narzeczony był kulką. No po prostu to było coś niesamowitego i to było świetne i te pomysły są cudowne, naprawdę. Gra również zachęcała do różnego rodzaju kombinacji, a spróbujmy to, a spróbujmy tamto, a co jak zrobimy, jest dużo zagadek, ale ja miałam trochę problem, ja mam zawsze problem z tym, że te zagadki są za proste, ale też zobaczyłam, że PEGI do tej gry to jest 12+, więc w zasadzie tak dla osób w wieku 12 lat, no to jest to spoko. Ja też słyszałam, że grają ludzie z młodszymi dziećmi, to już jest wasz wybór. Wiecie, ja też tam byłam, ja grałam w God of War'a w podstawówce, <laughs> więc ten, ale też w sumie tak patrząc na całościowo, to ta gra nie jest jakaś taka, nie jest jakaś bardzo szkodliwa, na pewno mniej niż It Takes Two dla osób, które przeżyły rozwód rodziców. Kiedyś wam o tym opowiem, ale mam straszny żar do tej gry, że tak powierzchownie ten temat oceniła, ale do tego jeszcze przejdziemy. I przechodzimy do mojego ulubionego aspektu w każdych grach, czyli do fabuły. Fabuła opowiada taką drogę, historię relacji dwóch kobiet, które są skrajnie różne, bo wiecie, jedna dziewczyna kocha miasto, kocha ten pęd, kocha tą wariację życia, kosmos, jedźmy gdzieś w kosmos i walczmy z kosmitami i tak dalej. Z kolei druga dziewczyna woli naturę, Woli walczmy ze smokami, bądźmy rycerzem. No są to zupełnie inne światy. Bardzo mi się podobało to zestawienie. Miało to sens taki, wytłumaczało się i fajną miało klamrę na koniec, ale było bardzo powierzchowne. I tak, ja rozumiem, odkąd przeczytałam, czyli dziś, że PEGI jest plus 12, no to rozumiem, że tak to musi wyglądać, bo część graczy, do których gra jest skierowana, tego nie skumają. Ale ja mam z tym znowu problem i w It Takes Two miałam z tym problem, że ta fabuła jest strasznie taka powierzchowna i taka bardzo, no, były koleżanki, one się pokłóciły, ale potem się pogodziły i już jest super. I wiecie, takie, że mamy w jednym pomieszczeniu dwie osoby, no to one muszą się polubić. Nie ma innej opcji. Nie ma w ogóle, troszkę się pokłócą, tak dla zmyły, ale potem już się pogodzą i będą przyjaciółkami na całe życie. No wiecie, świat tak nie do końca działa. Może mogli dla żartu zrobić jeden side story odnośnie tego, jak jedna się na drugą obraża i się nie odzywa 2 dni albo coś w tym stylu, bo tak działają dziewczyny. Nie wszystkie oczywiście, ale czasem tak jest. I trochę miałam, wiecie, tak nie do końca te relacje są takie proste, no ale z drugiej strony, no co, będziemy robić grę, w której dziewczyny się pokłóciły, obraziły i się nie odzywają i przez 3 godziny nie mamy w ogóle odzywania się, bo się dziewczyny pokłóciły i się obraziły o to, że ubrały tą samą sukienkę na imprezę. No też to jest takie, wiecie, z punktu widzenia twórców ciężko te problemy ująć głębiej, ale są gry, które takie tematy ponoszą i myślę, że jest to możliwe, tylko trzeba było to dobrze obmyśleć. Ja tam się jeszcze dopatrzyłam satyry na branżę gier. To jest bardzo duże takie dopisywanie czegoś, czego nie ma, ale ja to tak odebrałam, bo było bardzo dużo nawiązań. Ja sobie to wypisałam, bo oczywiście bym zapomniała. Było nawiązanie do Elden Ringa, do God of War'a, do Portala, do Dead Space'a, no do różnego rodzaju gier, do Mission Impossible też było nawiązanie, Harry Potter. I ja uważam, że to było takie trochę takie szczypanie. Bo w fabule jest również aspekt tego, że jest, wiecie, zła firma, nie chcę mówić korporacja, bo nie wiemy tak naprawdę, czy to jest korporacja, ale jakaś tam firma, która chce ukraść pomysły autorów i zaimplementować je gdzieś tam u siebie. No i wiecie, trochę tak może być, że w branży gier ktoś kradnie pomysły od kogoś. Ja uważam, że te nawiązania do tego służyły, żeby nam pokazać, że patrzcie, ukradliśmy z Dead Space'a taki pomysł, a tu ukradliśmy z ognisko tam z tych Dark Soulsów, a tam coś tam. Miałam wrażenie, że to było takie skubanie, nie takie dosłowne, wiecie, metafora, jesteśmy satyrą na branżę gier i na złe korporacje, które nas okradają z pomysłów. Ja to tak odbieram. Jak już mówiłam, świetne te side stories. W ogóle misja z pierdzeniem, możecie to zobaczyć w shortach. Puszczanie bąków przez prosiaka to była najśmieszniejsza rzecz na świecie. A i też jak się dało rzygać smokiem. O. To jest, ja jestem targetem. <laughs> Ostatnia rzecz, już tak nie przedłużając, to chciałam Wam powiedzieć, że szef studia to jest bardzo ciekawa osoba. Jak już Wam powiedziałam, jest to Józek Fares. Nie chcę bardzo pomylić jego imienia, dlatego mam to zapisane. Józek zrobił wywiad w gazecie Edge, w jej newsletterze, który się nazywa Knowledge. Zrobił wywiad, w którym wypowiedział się na temat współpracy z Electronic Arts, która jest dystrybutorem gry. I jak wiecie, to w ogóle ta gra ma taką sprzedaż wariacką, że to jest szalone. I teraz Wam powiem, co on powiedział. Ja to przeczytam. To jest cytat, tam są dopiski też redaktora, ale to jest taki cytat słowo w słowo. Nigdy się nie jeśli chodzi o EA. Nigdy się nie wtrącają. Czasami myślę, że wylewa się na nich gunwo, na które nie zasługują. W ogóle pan Józek ma bardzo kwiecisty język. Nie wiem, jak współpracują z innymi, ale z nami jest bardzo dobrze. Czasami słyszę, że wiele winy przypisuje się wydawcy, ale myślę, że to odpowiedzialność obu stron. Idealne połączenie to takie, gdy wydawca szanuje dewelopera, a deweloper ma jasną wizję tego, co chce zrobić. Jeśli tak nie jest, istnieje ryzyko, że wydawca będzie przejmował... Idealne połączenie to takie, gdy wydawca szanuje dewelopera, a deweloper ma jasną wizję tego, co chce zrobić. Jeśli tak nie jest, istnieje ryzyko, że wydawca będzie przejmował coraz większą kontrolę. Wiecie, musi być między nimi idealna symbioza. Wydawcy czasami popełniają błędy i podejmują głupie decyzje. Wiecie, musimy to zrobić dla pieniędzy. Dlatego mówię jasno, żadnych mikropłatności czy lootboxów. Myślę, że bardzo ważne jest zrozumienie, że pracujemy z kreatywnością, musimy popchnąć medium do przodu. Nie możemy wdrażać tego gunwa i w Hazelight nigdy się to nie wydarzy. Czyli mam nadzieję, że tak się stanie i bardzo trzymam kciuki za Józka, żeby nie pozwolił sobie na dojenie krowy, bo obecnie to mają po prostu krowę znoszącą złote mleko i oby tej krowy nie wydoili po prostu do suchości, do chudości i do kości. Zawsze to się źle kończy. No, powiedzcie mi przykład w historii, gdzie EA zaczęło doić z pewnej marki i wyszło to na ich dobre i było to sukcesem. <coughs> Sims 4. A dlaczego w zasadzie pytamy się Józka o to, czy ma problemy z EA? No otóż Electronic Arts jest znane z tego, że szefu wypłaca sobie cudowne bonusy, jednocześnie zwalniając ludzi, mówiąc o cięciu kosztów i o tym, że tworzenie gier jest bardzo drogie i trzeba podziękować pewnym studiom lub zmniejszyć drużyny, w których, wiecie, teamy deweloperskie i tak dalej. Ciągle też kombinuje z różnymi reklamami, mikropłatnościami, wrzuca tu reklama, tam reklama, wiecie, o co chodzi i nie pozwólmy na to nigdy, absolutnie.
Oraz w tamtym roku podwyższył ceny EA Passów. No i wiecie, i to, czy to nie jest dojenie? Ja szczerze mówiąc, dla mnie ta gra to była cudowna. To jest po prostu, ja nie wiem, to jest chyba GOTY, Game of the Year w tym roku. Nie wiem, czy się uda to przebić, chociaż mamy GTA za niedługo chyba, może. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Ja trzymam bardzo kciuki za Józka, bo wydaje super gry. Każda jedna była świetna i mam nadzieję, że tak dalej będzie i nie będzie doił krówki, tylko karmił ją pyszną trawką, najpyszniejszą, dobrego gatunku i będzie dobrze. Także to tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo. Dajcie znać, co myślicie o tym formacie i widzimy się następnym razem albo na live'ach. Pa!
No, to mamy. Koniec.
Jest mi przykro, że już koniec takiej gry.